Tak, to prawda. Może nie liczyłem na to, że dostanę więcej czasu, liczyłem, że cokolwiek dostanę. Cieszę się, że udało się wejść. Cieszę się, że mecz jest wygrany. Było bardzo fajnie wrócić na, na, na pierwszoligowe boiska. Cieszę się, że wróciłem do Świdnika. W końcu to wygrałem, bo jeszcze mi się to nie udało. I jestem z tego powodu bardzo zadowolony, że awansowaliśmy dalej. Ciężko było usłyszeć gwizdek, naprawdę. Z kwadratu siebie nie mogliśmy usłyszeć, jak staliśmy od siebie dwa metry. Naprawdę atmosfera była bardzo fajna, było bardzo głośno, kibice dali radę i nasi, i tutaj ze Świdnika. Cieszę się, że tak poprowadziliśmy ten mecz, że od samego początku zaczęliśmy. Nie dawaliśmy złudzenia, że, że możemy tutaj przegrać. Z tego się należy cieszyć. Myślę, że drużyna ze Świdnika pokazała, że już potrafi się postawić plus lidze. Tak samo było w Będzinie. Będzin też się nam postawił, ale na szczęście my wyszliśmy tutaj profesjonalnie i wygraliśmy ten mecz.